Cześć, witam Was tym razem z Skawicy. Kilka minut po 8 rano wyruszam na Halę Krupową niebieskim szlakiem. Według szlakowskazu 2,5 godziny, a potem się zobaczy, co dalej. Myślę, że Polica, Mosorny Groń. Mam zamiar też odwiedzić wodospad Mosorczyk. Chodnik się skończył, a ja dalej idę ulicą. Pogoda znakomita, niebo bez chmur. Szlak w końcu wchodzi w las. Dalej oczywiście szlak niebieski. Na tym odcinku 4,5 km było przewyższenie zaledwie 200 metrów. A teraz do schroniska mam 3 km, a przewyższenie wynosi 480 metrów. To powinno być troszkę stromiej. I wygląda na to, że jest. Według mapy powinienem tam być za 1,5 godziny.
Las Miśków Brzeg. Las Misków Brzeg. 1101 metrów nad poziomem morza. Uff. Jednak okulary się przydają. Zbliżam się już do Kucałowej Przełęczy. Często mylnie jest nazywana Halą Krupową. Hala Krupowa jest niedaleko, ale to nie jest to miejsce. A ja idę sobie teraz pod schronisko. Zjem śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Chyba czas najwyższy, 9:50. Pamiętajcie o nawadnianiu. Podczas wędrówek trzeba uzupełniać elektrolity. Tak idzie szlak czerwony, czyli główny szlak beskidzki przez tą mokrą ulicę. Można nim dojść do Jodły między innymi. A ja idę tutaj zielonym i czarnym.
To jeszcze podejdę kawałek zielonym szlakiem. Tam jest punkt widokowy. Zobaczymy, co tam będzie dziś widać. Pierwszy raz tutaj jestem. Zawsze tylko chodziłem do schroniska na hali Krupowej. Choć ono nie jest na hali Krupowej, ale tak się nazywa. Nie jest daleko, tylko 900 metrów od schroniska. Tak naprawdę tutaj się zaczyna dopiero hala Krupowa. Podejdę sobie tą nieoznakowaną ścieżką. Wejdę na okręglicę. Tam wejdę na czerwony szlak i zejdę na przełęcz Kucałową. Potem dalej na Policę. W okolicy jest właśnie ta wieża, którą już tu widać, i z tego co wiem, tabliczka. Chyba z jakimiś tabliczkami ludzi gór. Zresztą zaraz tam będę. To sobie to wszystko przypomnę. Przeszedłem ponad 8 km, a dopiero dwójkę turystów spotkałem. Przypuszczam, że na Babiej bym dzisiaj więcej osób spotkał, ale nie tylko Babia jest w okolicach Zawoi. Tutaj przecinam szlak czerwony. Idę tu kawałek ścieżką do tej kapliczki i wrócę później tutaj na szlak. Jestem już przy tej wieży. Tutaj właśnie kaplica.
Matki Bożej Opiekunki Turystów. Edward Moskała. Pamiętam, że jak zaczynałem przygodę z górami, to wszystkie przewodniki, które używałem, to były jego autorstwa. Czyli dzięki temu panu można powiedzieć, że zacząłem swoją przygodę. Dzięki, panie Edku. Już jestem z powrotem na przełęczy. W końcu. Teraz szlak wiedzie tędy. Wchodzi do tego zagajnika czy lasku, nie wiem jak to nazwać. A ja sobie wejdę na tą kocią łapę. To jest niewielkie wzniesienie, a fajnie stamtąd widać jeszcze jeden rzut oka na Okrąglicę, na Tatry. Słaba widoczność. Taki widoczek przy podchodzeniu na tą kocią łapę. Całkiem, całkiem. No i tak to wygląda. Zamiast iść tamtym lasem, szedłem tutaj i ścieżka prowadzi tędy i tam się połączy ze szlakiem. A to jest takie. Polecam właśnie sobie tędy przejść. Ja już jestem na szlaku.
Zielony odbija na Mosorny Groń i Zawoje, ale ja idę na Policę, a na Mosorny i tak pójdę. Tylko że troszkę inną trasą. Teraz już idę tylko i wyłącznie czerwonym szlakiem. Zbliżam się już do wierzchołka Policy. No nie jest to najpiękniejsza góra. Pełno tych zwalonych drzew, uschniętych kikutów. Kolejni dwaj turyści. Po prostu szok. Minąłem się właśnie z kolejnym turystą, który szedł sam, czyli dzisiaj już piąty turysta. Ktoś zgubił buta, nie wiem jak wrócił. Na szczycie kolejnych dwóch turystów. Czyli jednak mają ludzie wolne kilka godzin i korzystają z tak cudownej pogody jak dzisiaj. No i jest i ona. Królowa Beskidów. Wróciłem na szlak. Tutaj powinien być gdzieś pomnik upamiętniający katastrofę. O, jest. Z 69 roku. Trzeba wciągnąć brzuch i można sobie zrobić selfie. Co prawda ta blacha tak zniekształca, że wygląda nieciekawie.
Teraz pójdę jeszcze troszkę ponad 2 km czerwonym szlakiem do Kiczorki. Potem zmienię na żółty. Przez Halę Śmietanową zejdę na Mosorny Groń. Bardzo fajny szlak ten z Policy na Kiczorkę. Idzie się taką ściółką. Trochę korzeni, ale to są chyba najfajniejsze szlaki beskidzkie. Ma to jest to ulga dla stóp. Miękkie podłoże. Błota też szczególnie nie ma. Jest coś, to można ominąć. Tu już podejście pod Kiczorkę. Już bardziej kamienisty szlak. Ale już niewiele zostało do szczytu. Kiczorka. Tu jest taka prowizoryczna informacja. No już jestem na żółtym szlaku. Z tego co pamiętam, to później jest on dość stromy. Zaraz się okaże. Stromy odcinek.
Kończy się już ten dość stromy odcinek. Tutaj znowu Babia Góra jak na dłoni. Trochę drzewa zasłaniają, ale wydaje się tak blisko. Tu szlak nie jest taki stromy. Przyjemnie się idzie. A tu na wprost to Mędralowa. A tu Jałowiec. Już widać wieżę widokową na Mosornym Groniu. Jałowiec. Magurka z Halą Kamińskiego, Mędralowa, a tam gdzieś może widać na kamerze właśnie wieża na Mosornym Groniu. Tam właśnie zmierzam. Teraz idę tym żółtym jeszcze kawałek na Mosorny Groń, a później pójdę tym niebieskim do wodospadu i do Zawoi zejdę. Wieża już tuż, tuż. Idę sobie na wieżę, a później pójdę tutaj tym niebieskim.
Schodzę z powrotem tam do tego miejsca, gdzie odbija szlak niebieski. I tam już sobie pójdę w stronę wodospadu, a potem do Zawoi. Jestem na niebieskim szlaku. Tam od tego szlakowskazu wskazywało 30 minut do wodospadu. Bardzo przyjemnie się dziś wędruje, jest cieplutko, ale jest też taki chłodny wiaterek. A tak jak teraz idę w lesie, to w ogóle jest już bardzo przyjemnie. Ekstra pogoda. W końcu.
Tu już słychać szum wodospadu. Wracam na szlak. Dobiega końca moja dzisiejsza wędrówka. Bardzo udany dzień. Super pogoda. Widoki też całkiem, całkiem. <clears throat> Chociaż tam na stronę Tatr nie było takiego przejrzystego nieba. Ale o tej porze roku ciężko tak prędzej późną jesienią albo zimą. Ale i tak było bardzo fajnie. Oczywiście link do trasy zostawiam w opisie filmu. I prośba, jeśli się spodobało, skomentuj, postaw lajka. I zapraszam na kanał Cichy Bob na szlaku.